Dlatego nie była to prosta wizyta. Myślę, że, że, że bardzo trudna. No Stasiu płakał.
Mhm.
No, Stasiu płakał, więc zgodnie z zaleceniami wyszłam z gabinetu i słyszałam, jak płacze już na korytarzu.
Mhm.
Nie było to dla mnie proste, bo miałam poczucie, że, że tak nie powinno być, że powinnam przy nim być, trzymać go za rękę i go wspierać.
Mhm. Mhm.
Ale doskonale pamiętałam, że przy poprzednich wizytach tak właśnie robiłam. I to w ogóle nie działało.
Mhm. Nie działało. Dokładnie.
Jego płacz się nasilał, wręcz dostawał spazmów. Ja byłam cała spocona, on był cały spocony, wymiotował. Więc po prostu siedziałam tam z panią Edytką na fotelu, miałam ręce spocone, ale potem ku mojemu zaskoczeniu po paru minutach Stasiek się uspokoił.
Tak.
Usłyszałam dźwięk wiertełka i po prostu pierwszy ząb był, był, był zrobiony, tak? I nasza radość była niesamowita. Nasza radość była niesamowita, bo już potem następne wizyty były łatwiejsze do jakiegoś czasu.
To prawda, bo ja, ja pamiętam tą pierwszą wizytę i, i też y, powiem tak, no dla mnie, jak już wiem, że dziecko w historii ma pięć gabinetów, to wiem, że to może nie pójść tak szybko.
Tak.
I u Stasia właśnie to, że to poszło na pierwszej wizycie, to, to był naprawdę sukces, no bo mogło tak nie być. Mogliśmy zrobić tylko połowę. I ja nigdy nie stawiam sobie za plan, że od razu mam wykonać całość, jak dziecko już ma traumę, jak dziecko już w pięciu gabinetach było i nic nie dało sobie zrobić.
Mhm.
No to wiadomo, że to dziecko musi być przygotowane, ale faktycznie bardzo się cieszyłam, że to się udało za pierwszym razem, ponieważ wiem, że potem już jest zawsze łatwiej.
Tak, a nie było łatwo, bo Stasiu miał dosyć duże te ubytki i te leczenia były kanałowe.
Mhm. Mhm.
Leczenie kanałowe mleczaków. Dla mnie to też było takie zderzenie się po prostu jakby ze ścianą, bo nawet nie wiedziałam, że zęby mleczne leczy się kanałowo.
Czterolatek. Mhm.
Także tych wizyt było bardzo dużo, więc ja też się obawiałam, czy Stasiu po prostu to zniesie jako dziecko, no bo tak naprawdę dorosły boi się dentysty, nie oszukujmy się.
Mhm.
Wydaje mi się, że ból zęba jest chyba najgorszym bólem świata. Więc ja się też bałam tak troszkę za niego, że czterolatek mierzy się z takimi wizytami cotygodniowymi, tak, i leczy te zęby.
Tak.
Tutaj kiedyś liczyłyśmy z panią w recepcji, ile razy Staszek był w ciągu roku i tych wizyt było chyba dwadzieścia dwa w jednym roku.
Ile było? Ho,
Wtedy zanim wyleczyliśmy wszystkie ząbki, doprowadziliśmy do takiego stanu poprawnego. Także troszkę tych wizyt było.
dwadzieścia dwie wizyty, no.
Ale mówię, podporządkowaliśmy się zasadom tutaj i, i Staszek też je zaakceptował. Myślę, że to było najważniejsze.
Mhm. Ja myślę, że najważniejsze było to, że pani zaakceptowała te metody.
Mhm. No pewnie tak.
Bo wiadomo, dziecko to jest dziecko, ale myślę, że to, co myśli mama, ma ogromne znaczenie też dla dziecka. Jeśli mama zaakceptuje, z dzieckiem jest już łatwiej.
Myślę, że tak, bo no w dzisiejszym świecie my często poszukujemy jakby najłatwiejszych metod.
Czyli chcielibyśmy, żeby nasze dziecko weszło uśmiechnięte do gabinetu, każdy dookoła się uśmiechał, żebyśmy my się uśmiechali, ale tak nie jest.
Mhm. Tak. Tak.
No nie oszukujmy się, tak nie jest, więc, więc Staszek też, znaczy tak, troszkę też grałam przed własnym dzieckiem, bo ja udawałam twardą, że chodzimy tylko tu i już nie ma innego dentysty.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Ja już też byłam, nie ukrywam, zmęczona tymi poszukiwaniami. Ja byłam zmęczona szukaniem coraz to lepszego gabinetu, bo to i na tym droga, tak?
Mhm. Tak.
Zdecydowałam, że zaufam pani i dokończymy to, co zaczęliśmy. No i teraz wiem, na przestrzeni tych no, pięciu lat, tak, w lipcu będzie pięć lat, jak tutaj,
To już siedemnasty to był, czyli to już będzie sześć lat.
to sześć, tak, to będzie sześć lat, sześć lat.
sześć lat będzie.
I zarówno Staś, jak teraz jego też młodsza siostra, no nie wyobrażają sobie innego dentysty.
Tak. Mhm.
Mimo że oczywiście przed każdym też troszkę mają taką obawę, no bo jednak no nie jest to, nie jest to masaż relaksacyjny, ani nie jest to zabawa, więc mają lekki stres, ale no nie wyobrażają sobie innego dentysty, wiedzą, jakie tutaj panują zasady i też je zaakceptowali.
To może, no. Oczywiście. Mhm. No. Nie, no nie, cieszę się, cieszę się bardzo, że tak to, że, że
Mhm.